Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Słuchajcie, moi drodzy, chcę wam pokazać w tym filmie bitwę Tygrysem. Bitwę Tygrysem, która jest przedziwna, to znaczy normalnie jeżeli zrobicie to, co kolega tutaj zrobił, to prawdopodobnie zginiecie, nie macie szans na zrobienie takich uszkodzeń, takiego wyniku. Wynik będzie fantastyczny, a zobaczycie, jak do tego dojdzie, zwłaszcza początkowa faza. Yy, oczywiście mapka przeze mnie niezbyt lubiana, ona by była lubiana, gdyby nie właśnie to, co teraz obserwujemy, czyli wjeżdżanie tam na górkę. No z tej górki jest zasięg na, nie wiem, trzy czwarte mapy pewnie. Także to mi się nie podoba. Jest jedna artyleria w drużynie przeciwnika i teraz zobaczcie, co się będzie działo. Otóż kolega jedzie na miejsce, na którym się praktycznie nie przeżywa. Tak? Bo to jest takie miejsce, na którym się nie przeżywa, ponieważ natychmiast na cel nas bierze artyleria i czołgi, które stoją tam gdzieś z tyłu. I niszczyciele. Tymczasem kolega, mimo tego, że jest wyspotowany, to będzie tutaj na tej pozycji bezkarny, zupełnie bezkarny. Patrzcie, oni sobie stoją po prostu. T dwadzieścia dziewięć bokiem sobie wyjeżdża. Daje się klepać. Babok ciągle nie strzela tutaj. To mnie właśnie zaciekawiło. Kurczę, tak się ułożyła ta bitwa, że naprawdę, no, uszkodzenie krytyczne, tym razem nie udało się przebić, ale zobaczcie, że cały czas kolega w jednym miejscu jest, odsłoniętym i nic się tu nie dzieje. Zaraz zniszczy prawdopodobnie tego T dwadzieścia dziewięć. Babok śpi albo coś, no nie wiem, no. No udało się przebić T dwadzieścia dziewięć. Jest pierwszy strzał Baboka. Tak naprawdę, gdyby Babok zaczął strzelać tutaj od razu, to kolega pewnie by się stąd wycofał, bo wystarczy, że Babokiem czekałby na pewną, pewien ruch, na pew-, pewno celowo-, pewne celowanie <laughs> i już by było po ptakach. No tutaj Cromwell szarża, no nie wiado-, nie wiadomo, o co mu chodziło tak do końca. No po prostu se wjechał tutaj, <laughs> no kurczę. Nie wiem, czy się pomylił, myślał, że jakimś lightem kołowcem jest, czy co. Nie mam pojęcia. W każdym razie ta pozycja, gdzie teraz jest kolega, no również jest zastrzeliwana nam z tyłu, niszczyciele lubią stać, nie mówiąc już, że tutaj. Także Kolega jest wyspotowany. Dopiero teraz, zobaczcie, coś się zaczyna dziać. Super Hellcat strzela dwa razy. No i to powoduje znaczny ubytek. Tutaj Tygrys, jeżeli chodzi o Tygrysa, on jest z jednej strony chłopcem do bicia, ale z drugiej strony po pierwsze ma dużo H P, po drugie to działo naprawdę, naprawdę daje radę. To już nie jest ta stara osiemdziesiątka ósemka, z którą zaczynał ten czołg. No, zostały jakieś ogryzki, w tym dwie siódemki, jednak Super Hellcata lekceważyć wydaje mi się nie można, zwłaszcza że ma full H P. Czołg Oni, który tak naprawdę powinien być nieprzebijalny i który nie powinien narazić się na ogień yy, niszczyciela. Chodzi mi o tego Skorpiona. To już chyba wiadomo, że on tam stoi. Kolega tutaj teraz będzie czekał. Zaczyna się kapowanie. Kapowanie to jest, no tutaj wieki trwa. Natomiast zawsze działa tak deprymująco trochę na przeciwnika. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wystarczy, że przeciwnik widzi, że ten dźwięk, znaczy widzi, że ten paseczek się zapełnia, słyszy ten dźwięk taki denerwujący i to powoduje często jakieś takie historie. O, nie przebito pancerza, ładnie. Czyli oni jednak daje radę. Stalowa ściana może będzie nawet w jego wykonaniu. <laughs> No, te miejsca niestety w Oni są papierowe tak naprawdę. Więc jeżeli ktoś chciałby go przebijać, to właśnie powinien tam e, celować. No i mamy zero na zero. Hmm. Babok tu celuje na pewno. On musi w końcu strzelić. Ale jest koniec. No i tym sposobem, kurczę, tracą to, co mieli najlepszego. Z tyłu mamy kawałka tutaj.
Zobaczcie, że ten Tygrys, no sporo szczęścia jak do tej pory, ponieważ jak pojedziecie w takie same, zagracie w ten sam sposób, o może tak powiem, to prawdopodobnie zginiecie. To jest zawsze tak, że w bitwie z dobrym wynikiem kilka czynników musi się zgadzać, bo, bo inaczej to będzie lipa. Niestety jak odpalimy wota i chcemy wykonać bardzo podobną bitwę, to już te kilka czynników się nie będzie <laughs> zgadzało. No dobra, zostali tam rozwaleni. Bitwa bardzo wyrównana, aczkolwiek mam wrażenie, że kolega robi tutaj e, ciągle robotę. Proszę bardzo, trzysta osiem, no piękne strzały. Hmm. No, czy kolega wyjedzie tutaj? Nie oglądałem do końca tej bitwy. Tylko po tym początku, zobaczyłem początek, mówię, kurczę, nagram. Nie będzie to może jakaś porywająca bitwa, no bo to Tygrys jest na topie, ale... O, patrzcie. No Hellcat wjechał w takie miejsce. Ogólnie Hellcaty to są takie pojazdy, które najchętniej powinny zmieniać pozycję i atakować z dalszego dystansu, bo jest to czołg zbyt miękki. Zwłaszcza jeżeli zostaje mało przeciwników, to wtedy przeciwnik ym, może powiedzmy szafować sobie rodzajami pocisków. Pociski H E dla Hellcata wiadomo, ym, co się wtedy dzieje. No, teraz by trzeba było coś wyspotować. Niestety kolega zostaje sam. Ale myślę, że tego A T osiem już nie ma. Dobra, i teraz co robić? Czy Babok strzeli i czy celnie strzeli? No, bardzo przestrzelił. Mamy K W jeden S A. Nie jest to jakiś cud techniki. Może to przyspieszymy, bo nie wiadomo, gdzie on jest. Kompletnie nie wiem, gdzie on jest. Chyba nie stoi tam cały czas.
Jest, jedzie. Dobra, no teraz jedyna rola K W jeden to jest taka, żeby nie dać się trafić, ale spotować swojej artylerii. Ale widzę, że nie. Nie, on tego nie będzie robił. On będzie wyjeżdżał zza kamienia. No, <laughs> no niestety. Ale Tygrysa i K W jeden S A dzieli taka przepaść, że... No teraz to już się kolega nie boi. <laughs> No nie jest to, nie jest to met. Dobra, zbliżamy się do końca tej bitwy. Bitwy, tak jak mówię, no... No musiała się ułożyć odpowiednio, żeby taki wynik zrobić. A jaki wynik, to już się pewnie domyślacie, bo z boku widać, a będzie jeszcze lepiej widać. No i tym razem się nie udało. Ogólnie artyleria w takim przypadku, jako że teraz ma te pociski przeciwpancerne, powinna siedzieć w krzaku moim zdaniem i czekać. Liczyć na to, że nie zostanie wyspotowana, mieć trochę czasu na przycelowanie i ostatni strzał, który może się okazać... No nie, no takich rzeczy to nie. Słuchajcie, no nie możecie wyjeżdżać, jeżeli macie mało H P, nie możecie wyjeżdżać, zanim się odwrócicie, zanim wam się celownik skupi. No niestety. No jest zwycięstwo. No i tak wygląda tutaj wynik, czyli jest M K, to chyba nie powinno nikogo dziwić. siedem tysięcy trzysta uszkodzeń w dzisiejszym wocie na siódemkach Tygrysem. To jest naprawdę coś niesamowitego, fantastyczny wynik. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa z tabelki, więc to jest zarówno Mistrzostwo Świata, jak i Mistrzowie Wota. Coś pięknego, ale sami widzieliście, jak ta bitwa się ułożyła. No ja bym nie próbował Tygrysem takiego wyjechania na środek od razu, przy tym, gdzie artyleria przeciwnika może tam strzelać. Mamy tutaj zarobek siedemdziesiąt dwa. No cóż. Wynik przepiękny. Każdemu takiego życzę. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.